Życie w mieście wojskowym Przemyśl. Porównanie wzrostu liczby ludności w Przemyślu w latach 1825 do 1860 i 1860 do 1895 wskazuje wyraźnie, że w pierwszym okresie stan ludności zwiększył się o 35%, a w drugim o 280%. Zestawienie dat rozpoczęcia budowy twierdzy z okresem jej wstrzymania uwidacznia wyraźną zależność między wzrostem liczby ludności a etapami budowy fortyfikacji. Chociaż liczba budynków mieszkalnych w 1853 roku wzrosła z 800 do ponad 4200 w 1900 roku, nadal głód mieszkaniowy panujący w mieście stanowił ukryty problem. Kilka tysięcy robotników zatrudnionych przy pracach dorywczych, handlarze uliczni, mieszkali w nędznych warunkach, co oczywiście powodowało negatywne skutki mające odzwierciedlenie w statystyce stanu zdrowotności mieszkańców miasta. W twierdzy panowały ograniczenia budownictwa cywilnego uwarunkowane czynnikami natury militarnej. Między innymi obowiązywał zakaz wznoszenia stałych budowli w bezpośrednim otoczeniu fortyfikacji. Wojsko ingerowało nie tylko w sferę budownictwa, stanowiło także często siłę napędową w wypełnianiu zadań komunalnych. O tym, że nie zawsze przestrzegano procedury biurokratycznej, świadczy zabawny epizod, dzięki któremu dowódcy korpusu generałowi broni Antoniemu Golgockiemu udało się doprowadzić do wybrukowania rynku głównego w Przemyślu. Kiedy podania do władz gminnych o wykonanie tych robót nie odniosły żadnego skutku, Golgocki uciekł się do niezwykłej metody. Zaprosił w deszczowy dzień Radę Gminy na czele z burmistrzem na obiad do dowództwa. Panowie, elegancko odziani, zjawili się w komplecie na posiłku dowódcy korpusu. Po spożytym obiedzie Golgocki zaproponował wypicie filiżanki kawy w lokalu położonym po przeciwnej stronie rynku. Goście ociągali się ze sforsowaniem znajdującego się przed nimi morza błota. Generał wziął więc burmistrza pod rękę i przemaszerował z nim przez sięgające kostek błoto, pociągając za sobą wzburzoną radę gminy. Oryginalny czyn generała broni spowodował wybrukowanie rynku w zawrotnym tempie. Nie zawsze reagowano jednak tak szybko. Kiedy w zimie 1893 na 94 powódź zerwała most drewniany na Sanie i przerwane zostało bezpośrednie połączenie między miastem a przedmieściem Zasanie, władze wojskowe zażądały przywrócenia dla ruchu drugiego mostu dalej położonego, lecz nieukończonego. Dopiero prośba złożona u ministra spraw wewnętrznych spowodowała przyspieszenie robót.